Dzień dobry widzowie, po dobrych dziesięciu dniach przerwy wraca seria z codziennych rapidów, także e, witam bardzo serdecznie ponownie. E, skąd była przerwa? Po pierwsze, najpierw byłem zmęczony po turnieju, dwa, e, dopadła mnie choroba, przeciwnikiem Tatar, który gra ruch A cztery w pierwszym, to zagrajmy ruch E pięć. E, o kurczę, nienawidzę takich grajków, co tak grają w szachy. O nie. O nie. Tylko nie tacy. A, no już mnie wybił z rytmu, nie? Bo tutaj trzeba zagrać wszystkie szachy, bo tacy, takie cwaniaki się trafiają, co tak w szachy grają. Ja z takimi grać wcale nie lubię. Mhm, zagrajmy tędy. Nie znoszę z takimi grać w szachy. Bo to nie są szachy. Dobrze, bicie. Nie bicie wtedy. Mhm. Mogę tak, bicie, bicie, bicie. Wygląda w sumie spoko. Jak odejdzie skoczek, to mogę zbić. Wybił mnie przeciwnik z równowagi tym swoim debiutem. Mm, w każdym razie nie było odcinków, bo byłem chory. Ale mimo, że, mimo że jeszcze nie wyzdrowiałem w pełni, to już dzisiaj do nagrywania wracam. Mm, co możemy tutaj zagrać? Możemy zagrać tędy. W sumie głupie to nie jest, bo nie może zrobić roszady, grozi tak. Yy, przeciwnik bije tędy. Bicie, bicie. Mhm, no dobra. Przeciwnik jakby bije tak, tak, to spoko, mogę też teoretycznie hetmany wymienić. Zagramy sobie taki ruszek jak C sześć. Strasznie mi wybił przeciwnik z równowagi. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że lepiej będzie bić pionkiem w tej pozycji. Że ma to większy sens. Yy. Okazało się w ogóle, bo pojawił, zaktualizowany mamy na scenie ranking FIDE i P Z Szach. I się okazuje w ogóle, że na turnieju jednak zdobyłem plus dziewięćdziesiąt do FIDE, a nie, a nie plus siedemdziesiąt sześć, jak się wcześniej spodziewałem. Dobra, zagramy tak. Tak. Okej, przeciwnik mnie atakuje skoczka. Mogę skoczka obronić. Tak zróbmy zatem. Obronimy skoczka. Jak mi zagra tędy, no to wybijemy.
Niezależnie czym przeciwnik zbije, zagramy wieżę D jeden. Chcemy naciskać słabego pionka na D dwa. Mhm. Dobra. Teoretycznie mogę wybić. Przeciwnik wtedy wybije. Ja mogę wtedy wybić wieżą. Przeciwnik wybije, zagram tędy. Przeciwnik zagra tędy, zbije tędy, grożę matem. Przeciwnik zagra... Dobra, to może się nie śpieszmy z tą decyzją. I na przykład yy, na bicie, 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 bicie. Nie no, kurde, korci mnie tym. Tylko może mieć nawet takie posunięcie, się okaże, że nic nie ma. Dobra, to zagrajmy najpierw tędy, bo teraz grozi już bicie, bo na bicie mamy też wybicie wieżą na przykład. A licho, że z korkiem z szachem będzie dobre, ale teraz to jest groźbą, więc przeciwnik się przed groźbą obronił. No ale teraz... Teraz mógłbym spróbować wymienić gońca. Albo gońca cofnąć i nadal tu naciskać, grożąc wybiciem tutaj. Mogę też cofnąć się tutaj, ale dostanę taki ruszek i stracę tutaj. Więc albo się cofam tędy, albo tędy. Jak zagram tędy, wybicie, wybicie. On mi zagra tędy. Tutaj, tutaj. Powinno być spoko, zagrajmy tak. Coś tam mama woła w tle, także możecie to mieć nieco, nieco jakiś szum mógł być w tle przed chwilą. W ogóle mam wrażenie, że chyba mikrofon ma odrobinę za wysoko, a głośno. Także mam nadzieję, że wam uszu nie rozwaliłem na początku nagrania. Ok, przeciwnik zagrał tędy. Mogę się pokusić o szacha. Przeciwnik zbije, zbić hetmanem, zbić, zbić. Zbicie, zbicie. Chyba to miałoby jakiś sens. Jak zagram tu, to mi przeciwnik zbije. Mógłbym też zagrać tędy. Czy ten ruch ma sens? No może mi zagrać wtedy tędy. Ja... I może być problem, żeby utrzymać. Nie, chyba pójdziemy na to. Chociaż. Hm. No pytanie, na co my tu idziemy? Nie no, pójdziemy na to. Bo na to po prostu wybije tędy. Jeśli przeciwnik wybije tędy, to bijemy. Jak da szacha, Nie ma tego szacha wtedy. Jak coś, no jestem właśnie jeszcze trochę chory, no to troszeczkę jeszcze zamulam przy nagrywaniu, ale dzisiaj wieczorem w ogóle gramy w pierwszych Kingsach nowych, w których prezentujemy szachowe zoo i walczymy o nagrody dla całej drużyny, a nie tylko indywidualnie. Okej. Okej, to jest ciekawe. Ale czy mogę zagrać tak? No chyba mogę. Jeśli wybiję tu, to mogę wybić tu. A jeśli wybiję tu, to mogę wybić tu. I na to mogę zbić wieżą. Tylko wtedy przeciwnik bije tędy. Okej, dzieje się tak. Mogę rozważyć, czy nie chciałbym zbić wieżą tutaj. Bicie hetmana chyba bardziej mi się podoba tak. Tu i tu. Przeciwnik wybije tu, no to mógłbym nawet tędy zagrać i na to zagrać tędy, okej. Czy na pewno chcę bić wieżą? Chyba chcę bić wieżą. Na to mogę zagrać tędy. Mogę. Przeciwnik zagra tu, ja mu zagram tu. Przeciwnik musi się cofnąć, ja mogę zbić pionka. Zagrozić tutaj, zagrozić wjazdem z szachem tutaj. Zabraniem wieży. Okej, spodziewanka, no to gram tu. Przeciwnik nie ma szacha. Nie ma w ogóle dobrego ruchu, bo na to, więc musi grać tu. Ja w tym momencie biję tu, grożę tu, grożę tu, grożę tu. Mhm. W związku z tym przeciwnik gra tak. Aj, nie widziałem tego ruchu. No teraz potem są widły. Więc chyba muszę zagrać tędy. Przeciwnik da szacha, zagram tu. Kurczę, nie widziałem tego ruchu. Jak zagram tędy. Szach tu. Szach. Mhm. Bo tędy trzeba. Trochę źle to pograłem. Kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. Problemy, bo ta wieża może mieć duże problemy, żeby się odnaleźć gdziekolwiek teraz na szachownicy. Może tutaj istniał taki ruszek jak król na H osiem.
Bo król na F osiem. O, król na H osiem, skoczek tutaj, bicie. Ok, przeciwnik zbił. I oczywiście jak zbiję pionkiem, to nie jest za fajnie, więc zdecydujemy się na bicie wieżą. Spróbujemy zagrać B pięć. Jeśli przeciwnik zagra tędy, ok. To B pięć mi się podoba. Chcę tego skoczka się pozbyć. Jeśli przeciwnik zagrałby tak, ja zagram tak, to chyba jest nieźle. Na to mogę rozważać, czy nie chcę bić tak, tak, tylko on będzie miał tak, ok. Więc my sobie zbijemy pionka. Przeciwnik zbije, mogę zagrać tędy, zaatakować pionka, jeśli przeciwnik zagra tak, odejść tędy. Mogę też zagrać tędy. Jeśli przeciwnik zbije, wybijam. A jeśli na to przeciwnik zagra tędy, no to wybijam tędy. Jeśli przeciwnik wybije tędy, to bije tutaj z szachem. Zagramy tak. Bicie, bicie. Jeśli przeciwnik zagra tędy, gram tu. Nie ma tego ruchu. A jeśli zagra tu, to gram tu. Jeśli ma zagra tu, to cały czas będzie wchodzić bicie z szachem. Co najmniej mam taką nadzieję. <laughs> W ogóle ranking, nie powiedziałem wam, dwa dwieście dwadzieścia siedem jest różnica od rankingu, który był na ostatnią serii, bo ostatni był ranking dwa dwieście dwadzieścia dwa, bo mi zwrócono pięć oczek. Nie wiem za jaką partię, nie wiem z kiedy, ale mi zwrócili. Także sympatycznie. I widzowie, chciałbym was zaprosić do obejrzenia całego podsumowania mojego występu turnieju na turnieju w Grodzisku Mazowieckim. Myślę, że turniej był w moim wykonaniu ciekawy. Myślę, że były to ciekawe też partie. Już palicho, że mi po prostu bardzo dobrze turniej ten poszedł, ale myślę, że było w nich sporo ciekawych momentów. Także jeszcze raz przypominam, w środę, dzisiaj, dzisiaj godzina siedemnasta trzydzieści odpalam streama i gramy na nowym turnieju Arena Kings. Jeżeli przeciwnik zagra tędy, mogę zbić, przeciwnik zbije wieża tutaj. Jeśli przeciwnik będzie chciał bronić tutaj, zgarniam tu. Więc powinno być spoko. Na to przygotowałem tutaj. Przeciwnik zagra tędy, to bije. Więc na to przeciwnik tutaj i zagra tutaj. Mogę zagrać tutaj. W ogóle mogę na to od razu zagrać tutaj.
Mogę od razu zagrać tutaj, bo jeśli przeciwnik zagra tu, no to ja biję, biję i biję tu. Mhm. Podoba mi się to. Na te pionki trzeba uważać, bo są groźne. Jak wybiję, wybiję, no to powinno być całkiem w porządku. No to po prostu mogę wybić tędy, grożę tutaj, grożę tutaj. Jeżeli przeciwnik zbije tędy, no to zbijam skoczka. Więc przeciwnik tak zagrać też nie może. No. Na tę chwilę jest niby równy materiał, ale wydaje mi się... Dobra. Tu mogę nawet zbić tędy. Jeśli przeciwnik zbije tędy, to ja biję tędy. Jeżeli przeciwnik zagra tutaj, wydaje mi się, że nawet tak bym mógł zbić. Okej. Teraz mogę zbić tędy. Grozi tu, więc przeciwnik wybija. Ja mogę zbić tu. Przeciwnik bije tu, bije tu. Gra mi tutaj. Ja bronię. Powinno być w porządku. Wydaje mi się, że się wszystko zgadza. Jeśli przeciwnik zagra coś losowego, no to straci skoczka, więc tak jeszcze grać nie może. Okej. Przeciwnik dość sprytnie zagrał, no bo gro groźba mata. Mhm, nie mogę zbić tędy. Mogę zagrać szacha. Przeciwnik zagra tu. Trzeba się obronić wtedy przed matem. Teoretycznie to wtedy mnie cały czas mnie broni, więc taki ruszek jak H sześć może. Się mogę wtedy zasłonić, zasłonić jest G. Tak zrobimy. Wisi skoczek. Jakieś takie rzeczy. Mogę zagrać nawet tak, żeby pionka bronić i żeby wspierać. Mogę zagrać na związanie, zaatakować pionka i związać skoczka. Może to był dobry ruch, jak w sumie teraz myślę. Tak, trzeba było tak grać, żeby zbić tu pionka. To się nie popisałem, no ale dobra. Jak przeciwnik zagra szacha, to się mogę po prostu zasłonić, bicie, bicie i ta pozycja powinna być wygrana z tak oddalonym pionkiem. Mm. I miejmy nadzieję, że właśnie tak wygrana będzie. Mam nadzieję, że w ogóle... Okej, jest szach. No to się zasłaniam. Przeciwnik gra tędy.
Mhm. Czy ta pozycja się przestaje robić wygrana może? Mam taką lekką obawę, bo tracę tego pionka. Bo jeśli zagram tędy, no to przeciwnik może mieć taki ruszek. Wolałbym tego uniknąć. Więc zagram szacha, tylko po to, żeby zbić tego pionka. No nie realizuję tego jakoś wykwitnie, trzeba to przyznać. Przeciwnik zagrał tędy królem, aktywizując go. Ja się zdecyduję na wybicie pionka. Jeśli powiedzmy sobie tak, ta pozycja przegrana to nie będzie, ale trochę coraz trudniej może być ją wygrywać. Ale z drugiej strony widzę, że ustawienie tego skoczka nie jest jakieś komfortowe dla niego. Jeśli przeciwnik zagra szacha i po prostu tędy, przeciwnik zagra tędy, no to mogę zagrać szacha i zagrać tu, atakując tutaj i powinna być wtedy bez problemu wygrana. Po kilku szachach wydaje mi się, że będę w stanie uciec. Tak właśnie się stało, więc ja liczyłem tutaj szacha. Takiego właśnie szacha sobie zagramy. Jeśli przeciwnik zagra tędy, zagramy tędy, więc zagrozimy biciem. Jeśli przeciwnik za to zagra tędy, myślałem o zagraniu tak. I chyba tak zrobimy sobie. Jeśli przeciwnik zagra jakoś tutaj, no to zagramy szacha i najwyżej wrócimy w jedną z wież na, tą wieżą na E sześć. Jeśli przeciwnik zagra mi szacha, ok. Spodziewałem się tego. Zagrajmy szacha. Przeciwnik zagra tu. Ja się cofnę tutaj troszkę. Chodzę w miejscu z tego, co zauważyłem, bo teraz przeciwnik znowu zagra mi tutaj. Yy... No dobra, to zagrajmy tak. Ale powtórzymy sobie raz. Na to zagramy szacha, on tam wróci. Co, może tędy wtedy wjedziemy. Nie wiem, czy to jest konkretnie powtórzenie pozycji. Chyba nie. Wydaje mi się, że miałem nieco inaczej ustawione jeszcze chwilę temu. Okej, przeciwnik zagrał tak. Jeśli zagram tędy, przeciwnik zagra tędy, ja zagram szacha. No chyba tak mogę zagrać. Tak co najmniej wydaje mnie się. Tak zróbmy. Wisi skoczek. Przeciwnik odejdzie skoczkiem tutaj. Ja zagram szacha, przeciwnik zagra tu. Ja zagram tutaj, atakując pionka. Pionek się obroni. Okej.
Tak. Nagrodzimy biciem. Trochę tak bez ładu i bez składu to gram. Jak zagra tu, no to po prostu biję. Okej, zagram tak może. Zaatakujemy tego pionka. Okej, zbijemy z szachem. Przeciwnik zagra tędy. Eee... O kurczę. Podstawiłem? Nie, nie podstawiłem. Na szczęście. Mam tu obronienie tego pola. Mało czasu. Zaatakujmy pionka. Zbijmy go. Zagrajmy tak, żeby zaatakować skoczka. Podejdziemy sobie królem. Zagramy szacha. Zagramy szacha. Podejdziemy wieżą. Zagram szacha. Zagram szacha. Podejdziemy z drugiej strony. Zagram szacha. Podstawię jedną z wież. Pakem. No i to już będzie remis na tym czasie. Tak. Tak. Podstawiłem pionka. Biorę remis. Jeśli przeciwnik mi oczywiście zezwoli. Kurde, no nienawidzę tej gry. Lagowanki. Ajajajajaj. No i przegrałem na czas. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Przegrałem na czas. No tak to jest, jak zjeżdża się do sekund. Niestety przegrywamy partię, w której całą partię byliśmy od przeciwnika lepsi i zasłużyliśmy na wygraną. No, no niestety zamotaliśmy się z tymi skoczkami, nie wymyśliliśmy sposobu na wygranie i niestety przegrywamy na czas. Także no szkoda, ale partia myślę, że była dobra. Zresztą sprawdźmy to w analizie.
Ostatecznie okazuje się, że to przeciwnik dostał wyższą dokładność, co jest dla mnie absurdem przez koma, no bo to, że przeciwnik dostaje wyższą dokładność przez to, że wyratował remis po graniu gówna, no to to jest obrzydliwe ze strony Chess koma, tak? No i niestety nie zrealizowaliśmy przewagi, którą mieliśmy od początku. Wydaje mi się, że większość partii grałem nawet w miarę optymalnie. Też jest słabe. Tak przeklikuję. Okej, tu było słabe. B pięć. Albo faktycznie mi tu nic nie wisi. Ja się przestraszyłem z widów. Goniec C cztery. Tutaj. Skoczek tu. Przestraszyłem się. Wieża E sześć jest fatalne. Król F osiem lepsze. No. A tu jeszcze uzyskałem przewagę. Na pewno stałem tutaj w którymś momencie lepiej. Nie wiem. No to już brakowało. No nie wiem, to tymi wieżami się zamotałem, jakoś tak bez ładu i bez składu, a to cały czas była wygrana. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. E, zabrakło... No tu podstawienie wieży przede wszystkim, tak? Więc to nadal była wygrana. Jakbym zagrał drugą wieżą. Aha, ja nie musiałem wieży podstawiać. A byłem pewien, że podstawiłem wieżę. No tak to jest, jak masz dwadzieścia sekund. Już tu mnie cwaniaczek wyflagował, bo na to stać takiego zawodnika dwa trzysta, że nie na umiejętność grania dobrych szachów, tylko na to, żeby flagować w równej wieżówce jak jakiś obrzydliwek. No a niestety ja jako chory, słaby zawodnik dałem się wyflagować. Także tracimy siedem rankingu, także powrót do rapidów niezbyt udany. No ale co, mam nadzieję, że mimo to wam odcinek się podobał, że docenicie łapeczką w górę, yy, napiszecie bzdurek frajer przegrał z jakością więcej. Yy, widzimy się na Kingsach, godzina osiemnasta. Zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę, shortsy może się będą pojawiać, może nie. Zapraszam na mojego Discorda, na Twitcha, link w opisie. I co? Elo!